Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Wieluń był miejscem państwowych obchodów osiemdziesiątej drugiej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. W uroczystościach wziął udział prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Samorząd województwa łódzkiego reprezentowali marszałek Grzegorz Schreiber oraz Iwona Koperska, przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego. Jak mówił w przemówieniu prezydent Andrzej Duda, Wieluń jest symbolem terroru wojennego, okrucieństwa i złamania zasad, symbolem wojny, w której zginęło sześć milionów Polaków.
Tu w Wieluniu byliśmy pierwszą ofiarą drugiej wojny światowej.
W łódzkich obchodach rocznicowych samorząd województwa łódzkiego reprezentował wicemarszałek Piotr Adamczyk. Na cmentarzu w Strońsku w gminie Zapolice marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber złożył kwiaty przy pomniku upamiętniającym poległych w walkach tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na polach pomiędzy Strońskiem i Beleniem armia Łódź broniąca linii Warty i Widawki przyjęła jedno z największych niemieckich uderzeń wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Marszałek Grzegorz Schreiber zaprasza na historyczną rekonstrukcję tych wydarzeń.
Będziemy starali się odnowić tę tradycję, przedstawić mieszkańcom to, jak w tamtych krwawych, strasznych dniach września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na pod brzegiem Warty Polacy stawiali czoła Niemcom.
Mieszkańcy będą mieli zapewniony bezpłatny dojazd na miejsce inscenizacji. Dowiozą ich tam autobusy M P K Sieradz, których kursy zostaną zsynchronizowane z rozkładem jazdy pociągów. W Spale odbyły się dwudzieste czwarte Ogólnopolskie Igrzyska Ludowych Zespołów Sportowych i Mistrzostwa Krajowego Zrzeszenia L Z S. Ponad tysiąc pięćset uczestników rywalizowało między innymi w grach zespołowych czy trójboju. Nowością był dwubój, bieg czterysta metrów i strzelanie laserowe. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber, a ambasadorami igrzysk byli Szymon Kołecki, Adam Kszczot i Artur Kozłowski. Piknik z funduszami europejskimi, regaty o Puchar Marszałka Grzegorza Schreibera, biegi z przeszkodami i turniej siatkarski. Tak wyglądało zakończenie wakacji z województwem łódzkim w Ostrowie Warckim. Zarówno sobota, jak i niedziela stały pod znakiem rywalizacji sportowej. Triumfem służb mundurowych zakończył się turniej siatkówki plażowej. Z dobrej strony pokazała się także drużyna Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego, która wywalczyła trzecie miejsce na podium. Rozegrano regaty o Puchar Marszałka Grzegorza Schreibera. Warto wspomnieć, że w klasie samorządowców swoją załogę wystawiło również województwo łódzkie. W trakcie pikniku marszałek Grzegorz Schreiber został odznaczony medalem W O P R za szczególne zasługi.